Wiesz, my mamy charakterne dziewczyny, a jeżeli charakter do walki, który mamy powiedzmy genetycznie gdzieś zaszczepiony, będzie, będzie szedł w parze z coraz wyższymi umiejętnościami, no to ciężko będzie kogoś tak zdeterminowanego jak wkurzoną Polkę, wiesz, roznieść, <laughs> roznieść w klatce. Zazwyczaj jest to w drugą stronę. Ja się z tego cieszę. Jest Karolina Kowalkiewicz, która jest również no, chwilę po walce mistrzowskiej z Aśką. Dobrej walce. I myślę, że jeszcze za chwilkę, za chwilkę Agnieszka Niedźwiedź, myślę, że, że dołączy do elity, a po tym, co widziałem na ostatniej gali Ladies Fight Night, co zrobiła ze swoją rywalką z Brazylii bardzo mocno, z rekordem dziesięć jeden, to jestem przekonany, że Agnieszka Niedźwiedź, która ma dwadzieścia jeden lat dopiero, też będzie mistrzynią U F C.
A tak mi zdradź tylko jeszcze zanim, bo zaraz zobaczymy sobie walkę Joanny Jędrzejczyk, to za chwileczkę. Bo wiesz co, tak sobie patrzę, taki jest menadżer Paweł Kowalik, on chyba tam z Agnieszką Jędrzejczyk, co on ma takiego, że z tymi dziewczynami? To, wiesz, co to jest, że niego tak lgną? Była Karolina.
Widzisz, no postawił, postawił, postawił na dziewczyny, tak, ma tych dziewczyn kilka w stanie, postawił na dziewczyny, bo widzi, że tu jest potencjał i e, jak pokazują starty podopiecznych, e, no to
Czyli najpierw zobaczył potencjał, a potem postawił na dziewczyny? Czy najpierw wolił postawić na dziewczyny, a potem szukał potencjału, jak myślisz?
kurczę, to jest pytanie do, do, do Pawła, ale trzeba, trzeba, tak.
Trudne, Pawła, ale nie chciał na nie odpowiedzieć dokładnie. No nieważne, w każdym razie trzeba będzie go jednak wydusimy z niego.
<laughs> Wydusimy z niego, spokojnie.
Tak jest. Zanim wrócimy do rozmowy o naszych paniach między innymi, które mają ten ogromny potencjał, chyba najpopularniejsza walka, jeśli chodzi o antenę telewizji Orange Sport.
<laughs>
Pojedynek Joanny Jędrzejczyk, walka wieczoru z gali Warmia Heroes. Oglądamy.
Ona wchodzi do klatki absolutnie przygotowana do tej walki. I naprawdę to jest niebywały wręcz potencjał. Przy tej rewelacyjnej stójce, przy tej ekspresji, dynamice i przy tych umiejętnościach parterowych, jakie ciągle szlifuje, może być zawodniczką naprawdę najwyższej klasy.
Oczywiście dla nas Kate Jackson jest prawdopodobnie również, jak dla naj, myślę, że naj, najtwardszych fanów M M A, absolutną niewiadomą. Na pewno będzie chciała szybciutko sklinczować i wykorzystać troszeczkę większe doświadczenie e, i próbować walki na chwyty, no bo w stójce bić się z Jędrzejczyk byłoby dla Brytyjki nierozsądne.
Ale to także zawodniczka, która swoje pojedynki rozstrzygała przez ciosy przynajmniej dwa razy. Z tych czterech zwycięstw przegrała tylko raz ze Szwedką Hanną Silen.
No jest ta praca kolanami, to spory atut zawodniczki z Olsztyna.
Ale Brytyjka z Konwali chce wymęczyć Jaśkę. Mówiliśmy o tym, że jest zawodniczką od niej przynajmniej trzy kilogramy cięższą, a dzisiaj to pewnie więcej niż ze trzy kilogramy. Jest wyższa od niej, prawdopodobnie silniejsza i dlatego wiesza się w tej chwili na Polce, chcąc spowodować, aby ta straciła bardzo, bardzo wiele sił, bo ten klincz jest potwornie wyczerpujący i osłabiający.
Są zapięte długie ręce Kate Jackson. No, na razie cały czas daleko odstawiane biodra Jędrzejczyk nie pozwalają ustabilizować. Jest haczenie, ale sprytnie. Aśka Jędrzejczyk zabiera nogę i dalej stójka, dalej clinch.
Ciągłe okrzyki zrywaj to zrywaj. Już chyba najwyższy czas, żeby uwolniła się od tego objęcia Kate Jackson i Anna Jędrzejczyk, dlatego że ani to, co widzimy w tej chwili ładne, ani to nie przynosi żadnego efektu, przynajmniej Polce.
Pcha się cały czas Jackson, próbuje umęczyć Joannę Jędrzejczyk i chyba robi to skutecznie.
Dobrze wymyśliła sobie plan na tę walkę.
No, czyżby w tak nietypowy sposób Joanna Jędrzejczyk zaszła za plecy swojej rywalki. Jest bardzo blisko, aby to uczynić.
Oczywiście natychmiast Jackson obraca się przodem. Było jedno kolano, w tej chwili to Brytyjka jest wepchnięta w siatkę. Czy Aśce uda się w końcu zerwać ten klincz? Czy uda się zaatakować? Zaatakować z bliska? Nie. Silna, mocna i taka uparta jest Kate Jackson.
A teraz idealnie wykorzystała moment zawahania Kate Jackson Jędrzejczyk i odwróciła swoją zawodniczkę, aby to ona dotykała plecami siatki. Ale cały czas bardzo mało miejsca na zerwanie tego uchwytu.
Ogromny problem ma z tymi rękami Angielki. One bez żadnych problemów zapinają klamrę na plecach Jędrzejczyk.
O takiego pojedynku to się chyba nie spodziewaliśmy, że tutaj aż tyle klinczu.
No jeszcze kobiet, prawda?
A walczy Jackson o sprowadzenie walki do parteru, broni się Jędrzejczyk, ale a z drugiej strony zawodniczka z Arrachionu nie potrafi zerwać tego silnego uchwytu Brytyjki.
To na razie nie ma nic innego oprócz klinczu.
No i w tej chwili starała się umęczyć i która z nich powędruje do góry, która będzie silniejsza, jednak wstała Jędrzejczyk.
A blisko sukcesu Kate Jackson, ale na niespełna sześćdziesiąt sekund do końca pierwszej rundy. Dalej cały czas walka w uchwycie, dalej w stójce, a to jak najbardziej pasuje Aśce Jędrzejczyk.
No w każdym razie to milczenie, nawet ta cisza, która aż bije w uszy w tej olsztyńskiej Uranii, także świadczy o tym, że tu wszyscy byli przygotowani na jakieś efektowne akcje, kopnięcia, ciosy Aśki Jędrzejczyk i wszyscy są zdumieni tym, że Kate Jackson taki sobie świetny plan na tę walkę przygotowała i jak na razie w tej pierwszej rundzie realizuje to znakomicie.
No przed chwilą była szansa na zerwanie dystansu, ale jak rzep przykleja się szybciutko Kate Jackson do Joanny Jędrzejczyk. piętnaście sekund.
Jeden cios. Jeden cios, który doszedł, ale specjalnej krzywdy Kate Jackson nie zrobiły. Świetnie minęła, poszła po nogę Jędrzejczyk. Ta zachodzi za plecy, ale to już jest gong na zakończenie tej pierwszej rundy.
Idealnie w tempo, w końcówce tej pierwszej rundy jeszcze zaatakowała zejściem do Kate Jackson, ale czujnie w obronie cały czas Joanna Jędrzejczyk. Udało się to wybronić, ale na pewno ta pierwsza runda kosztowała ją wiele sił.
No, okazuje się, jak ważna jest to walka. Szymon Bojkowski, mimo że organizator, mimo że pan w marynarce, to oczywiście razem z Pawłem także są w narożniku. Tam Mamed przykleił się do siatki z drugiej strony.
Tak, Szymon odpowiada za przygotowanie graplerskie w Arachionie, Paweł za stójkę, a więc musiał się pofatygować, aby tutaj podpowiedzieć, jak zrywać te mocne, ciasne uchwyty Kate Jackson.
To jak zrywać?
Ustalmy, że Joanna Jędrzejczyk to cały czas przede wszystkim zawodniczka sportów uderzanych i te zapasy, ja myślę, że to nie tylko akurat w przypadku Joanny Jędrzejczyk, ale wielu polskich zawodników, to też jest element walki pomijany, a coraz więcej gal w Polsce rozgrywanych jest właśnie przy siatce, jest w klatce, a więc ta walka przy siatce jest bardzo, bardzo często. Warto naprawdę śledzić U F C i patrzeć, jak rozwiązują to najlepsi amerykańscy przede wszystkim zawodnicy wywodzący się z zapasów.
Tak, zwłaszcza że ring stawiał zupełnie inne wymagania niż klatka i oczywiście Angielka natychmiast, ale teraz kolano na głowie Jackson, ta jednak uparcie ciągle idzie po nogi. Dobry odrzut w wykonaniu Jaśki.
Świetny sprawl, próba zajścia za plecy, ale tam szybciutko Kate Jackson łapie nogę naszej zawodniczki. To też jest bardzo dobra pozycja. Ja nie wiem, czy a, powinna chyba troszeczkę tutaj Joanna powalczyć jednak o duszenie.
Trzeba było kolanem może zaatakować biodro rywalki.
A trzeba przyznać, że naprawdę konsekwentna w swoim planie na ten pojedynek jest Kate Jackson.
Podebrała w tej chwili nogi. Zapięła klamrę. Ale nie wyniosła Aśki.
Ale sprawl! Świetnie zrobiła to Jędrzejczyk.
Będą plecy. Jest szansa na wpięcie. Jest Jędrzejczyk wpięta i rozciąga już w tej chwili swoją przeciwniczkę. Trzeba troszeczkę popracować tymi rękami teraz i pouderzać.
O, jeżeli udałoby się poddać teraz duszeniem za pleców, to ja myślę, że wszyscy ci, którzy śledzą fight raporty na antenie Orange Sport, widzieli, jak właśnie tą technikę prezentowała Joanna Jędrzejczyk jako taką technikę tygodnia.
Oczywiście, czy ręka będzie przełożona? Już lewa ręka wędruje tam pod brodę. Złapała za nogę.
Jedna noga wypięta, tutaj siła fizyczna Jackson jest sporym problemem jednak dla Joanny Jędrzejczyk. Ależ teraz...
Łokieć w żebra.
Tak jest, bardzo mocny łokieć.
Nie, jeszcze raz wpięcie i znów rozciągnięcie. Ciosy, ciosy.
Jest na szczękę taka naciskówka bardzo mocna i teraz chyba sto procent swoich możliwości angażuje Jędrzejczyk. Nie, jeszcze nie teraz.
Trzeba troszeczkę porozbijać Angielkę. Trzeba ją troszeczkę zmiękczyć, aby później już bez żadnego problemu przełożyć tę rękę pod brodą.
Nie ma co tutaj się śpieszyć, bo jeszcze naprawdę trzy minuty to jest e, szmat czasu, aby tutaj popracować nad zakończeniem. Sprytnie broni się Kate Jackson, podnosząc pozycję, idąc cały czas do góry, tak aby ręka nie mogła znaleźć się w pełni zaciśnięta na szyi.
No i dlatego Aśka musi uważnie kontrolować nogami. Idzie w dosiad i ma ten dosiad w tej chwili. Do żółwia ucieka natychmiast Angielka.
Ale trudny pojedynek dla Joanny Jędrzejczyk. Ja myślę, że e, mocno nie docenialiśmy w komentarzach Kate Jackson, a w parterze prezentuje się naprawdę znakomicie. Są ciosy. No z deszczu pod rynnę ta ucieczka. A Kate Jackson szybciutko wraca do żółwia.
Ale ona dobrze zmienia pozycję. Aśka nie potrafi tej pozycji ustabilizować, nie potrafi zadać więcej niż dwóch ciosów z rzędu. A później natychmiast Jackson ucieka z tego zagrożenia. No ale kiedyś musi zacząć się męczyć.
Cały czas e, obchodzi za plecy, cały czas bardzo dobra kontrola a pozycji w wykonaniu Joanny Jędrzejczyk, ale brakuje postawienia kropki nad i. Jakichś mocnych ciosów z tej pozycji.
Półtorej minuty pozostało do zakończenia tego starcia.
Dobrze kontroluje Angielka ręce Jaśki Jędrzejczyk, te nadgarstki, jak tylko widzi, że jest niebezpieczeństwo, natychmiast wczepia się tam bardzo mocno.
Tak, cały czas daleko nogi nie pozwalają tutaj złapać uchwytu. Jeszcze na rozerwanie tradycyjny taki kopniaczek w tyłek dla Kate Jackson. czterdzieści sekund do zakończenia drugiej rundy. Mamy w końcu stójkę, mamy dystans.
I widzą Państwo, że rozbita jest Angielka, prawe oko. Problem z widzeniem. Jędrzejczyk powinna zaatakować. Powinna no, starać się takim prostym ciosem osadzać Angielkę, nie pozwalać jej iść, bo ona jeszcze raz pójdzie po nogi. To jest jasne w tej rundzie. Jest.
Jest high kick.
Znakomita końcówka w wykonaniu Joanny Jędrzejczyk. I o ile z tej pierwszej rundy nie można było wynieść absolutnie nic, to ta runda zdecydowanie dla Polki. Joanna Jędrzejczyk.
Dobra druga runda. Troszeczkę już te chwyty Kate Jackson zelżały, co pozwoliło Aśce na większą kontrolę tego pojedynku. Dobra pozycja za plecami, dobra kontrola, dobre ucieczki. A no i w końcówce jeszcze pokusiła się o wysokie kopnięcie. Druga runda dla zawodniczki Arakion M M A Olsztyn. O, jest tam jakiś problem.
Tam troszeczkę trzeba popracować jednak, bo to rozcięcie wydawało mi się bardzo, bardzo szerokie. Najlepsza akcja, prawda?
Ło!
No ale na takie akcje Aśki czekaliśmy. Ileż razy ona na ringach całego świata prezentowała takie kopnięcie.
Przed chwilą widzieliśmy od razu po tym high kicku, a, dosyć spory guz pojawił się na łuku brwiowym Kate Jackson.
Nie wiadomo, czy lekarz pozwoli jej przystąpić do trzeciego starcia.
O, takie urazy mogą w szybkim tempie e, rosnąć, powodując problemy z widzeniem.
Oj, pamiętam guz na głowie chyba Jeroma Lebanera w pewnej walce, on był wielkości cytryny.
O, Mark Hominick w starciu z Jose Aldo.
Też to rosło, rosło błyskawicznie.
Wyglądało to naprawdę przerażająco, jednak Kanadyjczyk wyszedł i dał jeszcze kapitalny pojedynek.
Oko zamknięte.
O, Kate Jackson!
Zamknięte prawe oko.
No,
Nie, nie, nie. Moim zdaniem nie wolno dopuścić Kate Jackson do trzeciej rundy.
no zgadza się, wygląda fatalnie Brytyjka. Oczywiście to konsekwencja tych ciosów i kopnięć Joanny Jędrzejczyk.
Po dwóch rundach Joanna Jędrzejczyk zostaje zwyciężczynią tego pojedynku z Kate Jackson. Trzecia zawodowa walka, trzecie zwycięstwo. Drżyjcie, następne rywalki dziewczyny z Olsztyna.
Walkę wieczoru.
Ale wielkie brawa chyba dla Angielki za tę pierwszą rundę. Oni przeczytali Aśkę, wiedzieli, co będzie największym niebezpieczeństwem i postanowili to zneutralizować. W pierwszej rundzie Jackson się to udawało znakomicie.
Cofamy się trochę do przeszłości, a więc co ja będę rozpoczynał kolejne wejście w naszym programie. Moim gościem Jacek Adamczyk, którego chciałbym bardzo gorąco zapytać o jedną rzecz, skoro jesteśmy przy takim programie podsumowującym to, co działo się na antenie Orange Sport przez wiele, wiele lat. My wiele lat mieliśmy okazję współpracować, nagrywając niezliczoną ilość programów, realizować wszelakie transmisje. W którym momencie wkurzałem cię najbardziej?
A wkurzałeś mnie w ogóle? Nie. Nie, nie.
Nie, nie, weź się.
Nie, Łukasz, wiesz co? Powiem tak, jak w każdej firmie bywały trudniejsze, lepsze dni, były trudne.
<laughs> Dlatego pytam.
Nie, to nie chodzi o wkurzanie, nie było takich momentów yy, wkurzania, natomiast rzeczywiście, yy, to może zdradźmy takie tajemnice trochę alkowy. Był jeden taki, była taka jedna historia, ja opowiem. Pozwolisz?
Po, pozwolę.
Nie to, że byłem wtedy wkurzony, ale byłem wtedy no tak lekko zaskoczony naszą, naszą scysją, bo ona była dość poważna wtedy, od razu podkreślmy. Łukasz nie mógł komentować gali U F C, nie mógł, tego, nie mógł też tego robić Andrzej Janisz. Dostałem... Porozmawialiśmy z Łukaszem, porozmawialiśmy z Andrzejem, ustaliliśmy, kto będzie mi pomagał we współkomentowaniu i tu się pojawiła w tym momencie mała, drobna niejasność, to znaczy osoba, z którą miałem współkomentować, nie odezwała się do mnie do dnia komentarza, nie zadzwoniła do mnie do południa. Ja już lekko rozdygotany, zamówiłem sobie kogo innego. W tym momencie ta osoba dwie godziny później zadzwoniła. Ja powiedziałem, że już ta osoba no, nie będzie ze mną mogła komentować, bo jest kto inny. Zadzwonił do mnie wtedy Łukasz, jak to przecież umawialiśmy, to samo było z Andrzejem. Zagotowało się wtedy między, między nami, a jeszcze zdradźmy, że to był To był tak naprawdę pierwszy i ostatni raz, kiedy współkomentował galę U F C <laughs> Mirosław Okniński i to był właśnie powód. I wtedy rzeczywiście, może nie to, że byłem wkurzony, ale faktycznie czułem się lekko rozgoryczony tym, że mogłem zostać na lodzie, szukałem rozwiązania, a tutaj spotyka mnie, no bo rzeczywiście Andrzej i Łukasz, nie dlatego, że chodziło, żeby była jasność, to nie jest jakiś hejt, tylko że się umówiliśmy po prostu. Ja trochę zmieniłem te zasady i stąd pojawiło się pierwsze takie nasze wtedy chyba jedyne nieporozumienie, że tak powiem. A tak swoją drogą, to ja pamiętam Łukasza wkurzonego raz, jak mu e, pani księgowa zapomniała w odpowiednim czasie faktury podstemplować i to był strasznie wtedy wkurzony.
No nie, bez, nie, nie, to ja jedną fakturę to nigdy nie robiłem ten. Ja jak się spiętrzy, to kilka faktur, <laughs> to znaczy, że zaczyna coś nie grać, no.
Spiętrzy się kilka. Tak może było, bo i co, i co jest lepsze, to nie była wina rzeczywiście Łukasza, bo osoba, która miała to zrobić przed urlopem, zapomniała.
<laughs>
Takie są historie.
Tak, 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 troszeczkę tak. No to już wiesz, kulisy telewizji, tak.
Proszę, kulisy telewizji, proszę, kulisy telewizji. Tak to, tak to wyglądało. Aśmy się rozgadali nie o tych naszych paniach, chociaż pani księgowa bardzo sympatyczna, pozdrawiamy.
Dobrze, ale ja, ja cię wypuściłem i przy, oddaję ci już program całkowicie, żebyś, żebyś...
Nie, spokojnie, jak, jak coś, ja tutaj akurat rzeczywiście żadnych tajemnic w tym momencie nie mam, bo tak czy inaczej Były, to zawsze tak jest, jak się współpracuje z kimś takie chwile i to się zdarza. Tutaj mieliśmy tyle lat, było nieporozumienie i to jakby sprawa jest oczywista, natomiast z drugiej strony mam wrażenie, że z nikim mi się, i to mówię całkiem uczciwie, nie dlatego, że się akurat tu spotykamy, przecież ty masz jakby teraz już swoje telewizyjne, nie tylko życie, z nikim się tak dobrze jak z Łukaszem nie współpracowało, dlatego że nie dość, że Łukasz to, jak wszyscy mówiliśmy w Orange Sport, prawdziwe telewizyjne zwierzę, to jeszcze, to jeszcze dodatkowo osoba, która rzeczywiście, no co tu dużo mówić, ogromną wiedzę miała na ten temat i, i rzeczywiście łatwo się coś robiło z kimś, kto doskonale wiedział, o co chodzi, chwytał, bo przypominamy te pierwsze programy Fight Report, kiedy Łukasz i treningi prowadził przy okazji, i techniki, to była przecież Karolina Kowalkiewicz, u nas był Marcin Held wtedy.
Wiesz, to tyle lat, wiesz. Koło nas byli wszyscy.
Wszyscy przychodzili. Różal, pamiętasz może, pamiętasz może zagadkę przez Różala zadaną w naszym programie wtedy? Ja ją doskonale.
Z kaczką, tak? Coś tam.
Ja pamiętam. Różal mówi, ja mam zagadkę, ja mam. Co to jest? Po stawie pływa, a kaczka się nazywa. No i przyznam szczerze, że nie mogliśmy przez pół godziny podjąć dalszej próby kręcenia programu, bo leżeli wszyscy. Była latająca balacha właśnie Karoliny Kowalkiewicz, to też pamiętam w tym, w tym programie.
Tak, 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 tak. Kurczę, dużo fajnych rzeczy się wydarzyło. I ja tak jak zresztą na Twitterze pisałem, jak już była, była informacja, że, że, że to może być jakiś finish stacji Orange Sport, że, że to powoli będzie się tak wszystko rozchodzić. Zresztą ostatnie lata też pokazały, że tego M M A było zdecydowanie mniej. Gdzieś tam nasze drogi się porozchodziły. Niezapomniane chwile. Naprawdę nie sądzę, żebym w mojej karierze medialno-sportowej przeżył taki okres, jaki przeżyłem w Orange Sport. Wiesz. Ja się nauczyłem całego fachu, który wykorzystuję teraz na matach przed kamerami Orange Sport, współpracując między innymi z Jackiem Adamczykiem i w ogóle całą rzeszą, <laughs> jak to się ładnie, rzeszą, jak z dowcipu z kabaretu, rzeszą, rzeszą ludzi, także też wielkie podziękowania i ukłony, tak już taki małą, małą dygresję sobie zrobimy dla wszystkich, których miałem okazję poznać i z którymi miałem okazję pracować w stacji Orange Sport.
Zresztą, tak jest. Tak jest. <laughs> Ja tylko jeszcze też na koniec. Dobrze przecież wiesz, twoje rozstanie nie do końca chyba przebiegło z Orange Sport, tak jak ja bym sobie to wyobrażał, jak ty byś sobie to wyobrażał i, i to też jakby, to też jest warte podkreślenia. No, każdy z nas poszedł jakąś swoją drogą, ale też ja czułem, jak to Różal powiedział? To z tym gównem było?
<laughs> Smak gówna.
Tak, też do końca nie czułem się z tym komfortowo. Na szczęście, jak widać, potrafimy też się porozumieć i porozmawiać. Cieszę się, że w tym podsumowującym to wszystko, co wydarzyło się, jeśli chodzi o M M A programie w Orange Sport, zdecydowałeś się, chciałeś tutaj usiąść chwilę ze mną porozmawiać. To już nie będziemy sobie o tym M M A w tym momencie gadać, ja tylko jeszcze kończąc ten program, o jeszcze jedną, o jeszcze jednej rzeczy pozwolę sobie wspomnieć, bo o tych wszystkich programach rozmawialiśmy, o tym, że no właśnie, zaczynałeś pracę jeszcze walcząc. Pytanie tysiąc razy ci zadawane, wielokrotnie zadawane, ale to też jest taka, taki moment teraz, mówiliśmy, to chyba jest też jakaś puenta tego naszego programu. Tak się to M M A rozwinęło. Tak niesamowicie poszło do góry. Nie ma u ciebie takiej troszeczkę gdzieś refleksji, że ciut za wcześnie się tym sportem zająłeś? Że teraz w takim momencie będąc, to człowieku, Stadion Narodowy, miał być tu niesamowite tutaj możliwości.
<laughs> Stadion Narodowy. Moje miasto, wiesz, no.
Może, no oczywiście.
E, wiesz co, prawda jest taka, że Każdego dnia od podjęcia decyzji o tym, że kończę karierę sportową, e, która była podyktowana gdzieś tam moimi przekonaniami e, i, i, i moją moralnością, każdego dnia brakuje mi i wiem, że brakować mi będzie zawsze tej adrenaliny, która towarzyszy moment, ten, ten moment, kiedy ring announcer czyta swoje, twoje imię i słyszysz na backstage'u, jeszcze nie widząc publiczności, swoją muzykę, do której masz wychodzić. To jest adrenalina, którą próbuję sobie zastępować, zastępować różnymi rzeczami, ale, ale się nie udaje i mi brakuje cholernie, ja tego nie ukrywam, że, że chciałbym jeszcze, jeszcze wrócić do walki. Biję się z myślami prawie codziennie, ale myślę, że też ilość pracy, którą mam przy tym sporcie, od już z boku, już nie w klatce, już nie w ringu, powoduje, że też nie mam czasu, aby siedzieć całe dnie i o tym rozmyślać. I, i to tak się troszeczkę rekompensuje. Też ustalmy, że, że to już jest chyba pięć czy sześć lat od mojej ostatniej walki. E, oczywiście ja sportowo jestem cały czas aktywny, cały czas się ruszam i myślę, że jeszcze nie jednemu bym krwi mocno napsuł. Chociaż myślę, że też jestem dużo lepszym zawodnikiem sportowo niż jak kończyłem e, karierę, bo przez te pięć lat nauczyłem się bardzo wiele. E, to dla nowej takiej grupy fanów M M A, którzy przez te pięć lat zainteresowali się walkami głównie przez pryzmat Federacji K S W, to ja już jestem głosem, wiesz, ja jestem panem, panem redaktorem bardziej i, i, i niewiele osób kojarzy mnie, że, że ja się kiedyś aktywnie biłem przez lata świetlne.
To wiesz co, to może w takim razie, no nie, nie mamy żadnej walki, pokazałbym, może kiedyś będzie okazja jeszcze. To wrócimy do tego. <laughs> Nie, oczywiście są tacy, którzy świetnie to pamiętają. Łukasz, to już naprawdę kończąc, zapytam cię o jeszcze jedną rzecz. Z tych wszystkich zawodników, którzy teraz gdzieś tam są, masz wielu znajomych, wielu kolegów. Ja nie chciałem tutaj też, żeby była jasność, poruszać tych wszystkich newsowych tematów. Michał Materla, na temat już się wypowiadałeś, wszystko, co się dzieje teraz. Ale cię zapytam o co innego. Który z tych zawodników twoim ulubionym zawodnikiem jest, jeśli chodzi o M M A? Kto tak jest takim największym wzorem dla Łukasza Jurkowskiego, jeśli chodzi o fightera? To niekoniecznie musi być Polak.
Kurczę, wiesz co, kiedyś to było łatwe, bo, bo było Pride i był Wanderlei Silva, a teraz z polskich zawodników w większości wszyscy, znaczy w większości, no w większości to jednak wszyscy moi znajomi, więc niezręcznie byłoby też e, forować jedną osobę, która jest jakimś moim e, sportowym autorytetem e, i stylem e, zagranicznych. Czy mam takich zawodników, który, no wiadomo, że jest Cain Velasquez, chociaż teraz troszeczkę mniej aktywny. E, chyba nie mam już teraz, tak też wiesz, ja mam trzydzieści pięć lat, to już wyrosłem z, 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 z idolowania tak troszeczkę, bardziej to już teraz służbowo jest traktowane.
No tak. Idoli już się nie ma teraz. Służbowo. Ale kogoś na przykład pokazuje takie umiejętności, które... Po, po, wiem, że kiedyś bardzo razem z Andrzejem Janiszem promowaliście koreańskiego zombie. To
Tak, no ale też troszeczkę przez kontuzję gdzieś, gdzieś nie ma go na scenie już teraz. Kurczę, no ciężkie pytanie na teraz. Wiesz co, ja bardzo mocno trzymam kciuki za, za polskich zawodników, którzy walczą, walczą w U F C. E, nie tylko, no bo, no bo, no bo wiadomo, że w Polsce wbrew pozorom nie mamy czego się wstydzić, jeżeli chodzi o poziom sportowy, e, ale, ale bardzo bym chciał, żeby dużą karierę na miarę kariery Joanny Jędrzejczyk zrobił Marcin Held.
To tak jak mam tak teraz z głowy, to bardzo bym chciał, żeby Heldzikowi się udało.
Proszę. Ja tylko dodam, że Marcin Held, jak był u nas gościem, to akurat w momencie, kiedy nie wpuszczono go trochę wcześniej do kasyna, był taki młodziutki był i nawet podarowaliśmy mu Casino Royale, żeby sobie mógł <laughs> gdzieś tam ten czas wspominać, przykry dla niego, to niesamowite historie.
<laughs> Tak było. Tak było.
Takich historii było bardzo wiele i te historie, tak jak powiedziałem, no wspólnie z Łukaszem Jurasem Jurkowskim mogliśmy tutaj przerabiać w telewizji Orange Sport. Co będzie, co czas przyniesie. Jak zwykle patrzymy z optymizmem.
Oczywiście.
Pewnie jeszcze będzie okazja nie raz, nie dwa się spotkać. Kto wie, może jeszcze kiedyś też i Orange Sport się na naszej gdzieś tutaj mapie kanałów pojawi. Na razie w tym programie to wszystko. Dziękuję bardzo za ten czas spędzony wspólnie przy M M A lub P L M M A, jak ja to widzę. Dziękuję Ci, Łukasz, również za to, że dziś zdecydowałeś się tutaj ze mną.
To wielka przyjemność. Ja wiedziałem, że wiesz, no kończymy, kończymy ten rok. To jest, tak jak mówiłem, kawał przygody mojego życia. Musiałem tu być, no to jest normalne. Dzwonisz, Orange Sport, zamykamy, podsumowujemy, pęk, poszło.
Poszło. Dziękuję bardzo w takim razie i do zobaczenia, do usłyszenia.